Siema wszystkim, jestem Rafał Kochanowski, a wy znajdujecie się na moim nowym kanale Rafał Kochanowski Drift. Jak widzicie, jesteśmy razem tutaj z firmą Royal Motorsport, którą organizowaliśmy w zeszłym odcinku konkurs i do wygrania są ich gadżety, tak jak widzicie, poszerzenia do różnego rodzaju pojazdów, ramki na tablicę, koszulki, jak i od nas kominy. Także zapraszam Was do oglądania odcinka, ponieważ na końcu jest rozstrzygnięcie konkursu związanego z firmą Royal Motorsport. Siema wszystkim, generalnie zaczynamy dzień, dzisiaj jest wtorek, tak? I no, przyszła do nas piękna paczka od jednego z darczyńców yy, autoryzowanego serwisu Bosch Przybyłowicz z Rzeszowa, z tego co kojarzę. To, co Arturo nam załatwił tutaj od jego ze sponsorów, jego darczyńcy, tak, to jest Diesel Service dokładnie. Więc zaraz bierzemy się za rozpakowywanie tych yy, właśnie darów do jedyneczki. I tak jak mówię, no w tym momencie tak, o tak jak widać, serwis Diesel Przybyłowicz. Więc generalnie on dochodzi do całego szablonu naszych darczyńców i sponsorów w odbudowie yy, driftowozu, tak? Zaraz to rozpakujemy, dość dużo tego, więc jesteśmy mega szczęśliwi, że yy, tak, taką wielką pomoc dostaliśmy od yy, no, serwisu Boscha, tak? Więc co, bierzemy się za rozpakowywanie. Tak jak mówiłem z początku filmiku, jak Arturo przyjechał do nas, yy, dostaliśmy voucher, prawda, na pomoc od Boscha względem płynów, układów zapłonowych i całej reszty, hamulców, więc tak jak widać na bank, no to mamy tarcze hamulcowe. Tak pewnie, proszę, akumulator jest piękny od Boscha. Powinien się nadać. Płyny elegancko, chłodnicze. Mamy następne tarcze do przodu. No dość spore. Wiadomo, hamulec będzie.
Zaraz z tymi hamulcami wjeżdżamy.
No tak. A tu w tej paczce to nawet nie wiem co jest, więc zaraz zobaczymy. Proszę.
No proszę, jaki miły. Jakbyście... Życzymy szybkiej odbudowy driftowozu. Powodzenia. Zespół Bosch Serwis Przybyłowicz. Dzięki takiej pomocy na pewno szybko odbudujemy. Proszę, mamy gadżety Boscha do rozdania. Trochę tego jest. Same piękne smyczki od Boscha Przybyłowicza. Oczywiście za niedługo zrobimy pewnie jakiś konkurs, żeby to wszystko porozdawać. Od innego właśnie sponsorów. Co tu mamy? Klocuszki prawdopodobnie. Tak. Płyny chłodnicze wszystkie. To, co potrzebujemy do złożenia i zalania. Hamulcowy. To jest do chłodnicy. Następne klocki A T. Tu nie muszą być jakieś mega olej do silnika. Co tu mam jeszcze? Olej do skrzyni. I do dyfra pewnie też tutaj będzie. Oj, by trzeba było wypakować to wszystko. Nie wiem, czy jest sens to wszystko. Tu mamy co? Power steering fluid, tak? Do wspomagania. No i w sumie to na tyle. Bardzo, bardzo dużo tego jest. Więc mamy wszystko do zalania, do odpalenia. Jestem mega wdzięczny Boschowi serwisowi tutaj od pana Przybyłowicza za taką pomoc i współpracę, że... Więc tak, dzięki firmie autoryzowanemu serwisowi Bosch Przybyłowicz mamy co skręcać z tyłu do naszego już przygotowanego zawieszenia. Więc co, zakładamy tarczę i skręcamy to w całość. Piękny, porządny walec Brembo da radę na pewno. Więc jeszcze raz wielkie podziękowania dla Boscha autoryzowanego serwisu Bosch Przybyłowicz. Zabieramy się za robotę, tak? Tak jak widać na załączonym obrazku, montuję, kończę już montować zestaw klocków tarcz od firmy Bosch Serwis Przybyłowicz. Została nam już końcówka tylko do zmontowania. Zostaje już ostatni zacisk zapięty, skręcony na, do jarzma. Montujemy sprężynki i zaraz zobaczycie cały efekt końcowy naszej pracy tu z tyłu. Zrobione. Sprawdźcie sami, jak to kozacko wyszło. Jak to mówi Grzesiu, sikalafon.
Kalafon ich.
A te piękne wahacze mamy prosto od firmy, od swagier kropka com. Dzięki nimi będziemy regulować całe zawieszenie tylne. Plus jeszcze oryginalne pestki, które są tu. Brakuje tylko jeszcze półośki, co można odpowietrzać. W sumie hamulce można już odpowietrzać. Dobraliśmy przewody. Wszystko jest dopasowane tak, żeby mijało się pięknie z całym zawieszeniem. Będzie czym hamować. No to co? Jeszcze raz wielkie podziękowania dla Przybyłowicza, autoryzowanego serwisu w Rzeszowie. Bierzemy się dalej za składanie. Wszystkie płyny zalejemy, ale to już przed odpałem. I co? Składamy drugą stronę, tak? No siema wszystkim. Generalnie jest godzina za dwadzieścia ósma wieczór, więc walczymy dalej. E, jak już pamiętacie pewnie, jak już pamiętacie wtedy, kiedy e, Arturo przywiózł mi budę jedynki, jak i wszyscy daroczyńcy, sponsorzy, którzy pomagają nam w odbudowie auta. E, tak i doszło teraz do następnej, następnego etapu naszej budowy auta. Doszedł właśnie ten skręt od e, funo Auto Tuning, tak, od Fata. No i dzisiaj właściwie go zaczynamy montować. Niestety jeszcze nie doszły nam amortyzatory docelowe, jakie mają być. Przez, oczywiście zresztą na pewno się dowiecie na naszych odcinkach, jakie będą to amortyzatory. Ale na chwilę obecną jeszcze ich nie ma, więc będziemy składać na starych amortyzatorach. Tył Wam pokazałem ostatnio, jak wyszedł. Dzięki właśnie swagierom mamy właśnie pełne regulowane tyły, a dzięki właśnie Funo, czyli Fatowi, mamy cały regulowany przód. I zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać z naszymi hamulcami. Może uda mi się nagrać, jak to montuję. Generalnie już przygotowałem tutaj skręt, już Wam pokażę. O tak. Górne mocowanie mamy tu. No, w tym momencie stawiałem to na starym amortyzatorze, więc no nie ma sensu tego zakładać. Przyjdzie odpowiedni gwint, to wtedy będziemy to montować. Klakierku, się serio? <laughs> Przy czym tu już mam przygotowaną zwrotnicę z piastą, więc yy, to wszystko zaraz wlatuje do auta. Jedną stronę, jedną stronę już złożyłem. Yy, no ale to zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Dla mnie jest petarda, gdzie jeszcze nie jest to wyregulowane. Mi się to bardzo podoba. Mechaniku, chcesz mi pomóc? Co? No nie wierzę, no popatrzcie. Przyszedł. Słucham Ciebie, klakierku.
No. No więc tak. Chyba na dzisiaj za dużo nie porobimy. Prawda, Klakier? Ale ty jesteś przymilas. Główny mechanik uważa, że to już za późna godzina, więc jeszcze porobimy coś, Klakier, prawda? Co? No. Hej. No, tak, on nie lubi kamer. <laughs> A jest najlepszy tutaj. No nic, no, ja walczę dalej. Więc generalnie złożyliśmy już jedną stronę. Zobaczcie, jak to się prezentuje tutaj na, na aucie. Także wiesz. No jest tak, jak mówię, hamulec był i jest nadal z trzy trzy pięć. Dość spory. Tarcza jest prawie trzysta pięćdziesiąt. Skręty. No powiem wam, miazga. Teraz w drugą stronę. Do odboju. Nawet na seryjnym amurze, który jest po prostu y, zły, tak? Już jest kozak skręt. A to jeszcze wszystko kwestia regulacji, tak? Więc to jest tak. Nie no, proszę was. Coś czuję, że to będzie porządne back for entry. Nie no, szacun. Po prostu szacun. Dojdzie pełna zbieżność, regulacja. No ja się już nie mogę doczekać, jak to będzie fungować, jak to będzie działać, tak? Więc lada chwila, opuścimy go na koła, tak? No. Generalnie nie mogę się doczekać, więc nawet się nie przebrałem dzisiaj. Dostaliśmy paczunię od Fata, czyli od funo Auto Tuning. To jest coś, coś, co mają w ofercie, ale nigdzie tego, że tak powiem, nie widać. Ale za niedługo to będzie u nich na stronie, gdzie serdecznie wszystkich zapraszam, wbijajcie do nich na funo Auto Tuning, bo mają takie gadżety, że proszę siadać. No. Owszem, my mamy od nich cały skręt przedni do przodu. Ciekaw jestem, jak auto się będzie zachowywać. A tu będzie coś, co mi się tak podobało, że... Ale to jest taki brakujący element do wnętrza auta, tak? Więc jak gadałem z Piotrkiem, że coś takiego w ofercie jest, to powiedziałem, to dlaczego ja jeszcze nic o tym nie wiem? Proszę, ładnie zapakowane. Więc tak, co to może być? Proszę. Piękna pompka Brembo.
A tu jest to, co nam brakowało. Ja cię. Proszę. Czyż to nie jest piękne? Piękna hydrołapa. Normalnie szok. No proszę bardzo. Ale się to będzie prezentowało w środku. Na podwójnych łożyskach, rękojeść. Ej, no magia. A proszę, a to jest najciekawsze, ponieważ mają pompki Brembo. Oni jako jedyni prawdopodobnie mają te pompki. Nie wiem. Ze zbiorniczkiem. Po prostu to wszystko się będzie tak pięknie komponowało do naszego środeczka, że oj, już czuję, jak będzie działać, więc wszystkich zapraszam do nich na stronę, na funo Auto Tuning. Wszystko, co potrzebujecie, zestawy skrętów, hydrołapy i jeszcze wiele innych adapterów. No wszystko mają po prostu, wszystko, więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pakować to do środka i, i przymierzać, tak? Tak jak jakość skrętu z przodu jest, to tak samo identycznie wygląda ten oto ręczny. Zaraz Wam postaram się przybliżyć to, żebyście widzieli dokładnie. Także proszę. Ej no magia. No kozak. No nie mogę się doczekać już. Proszę, Brembo. Chwytliwy napis. W następnym odcinku bierzemy się powoli za montaż, jak i budowę nowych kolektorów wydechowych. Wszystko trzeba będzie ładnie pospawać z nierdzewki i sami ocenicie, jak to wyszło. Dobra, także chodźcie ze mną. Zaczynamy rozstrzygnięcie konkursu, które razem z firmą Royal Motorsport robimy dla Was przede wszystkim. I tak jak tu widzicie, mamy już program odpalony, link podany, słowo klucz, czyli Royal, które było w naszym, w naszym, że tak powiem, już sekundę, o, dobra, słowo Royal, które było najważniejsze w komentarzu i wtedy bierzecie udział, prawda, w konkursie, tak? Więc zaczynamy. Pierwszy zwycięzca, do którego polecą poszeszki. Zaraz się dowiemy.
Kamil Paczkowski. Tak, Kamil Paczkowski wygrywa poszerzenia firmy Royal Motorsport. I co? I jedziemy z dalszymi osobami. Tak jak mówiliśmy, że do pierwszych pięciu, z tego co pamiętam. Więc bierzemy następną osobę. Ojejciu, ale żebym kliknął. Albo dwa razy kliknąłem, dobra. <laughs> Więc tak. Następny jest Pat Zuk. Pat Zuk. To jest drugie miejsce, tak? Drugi zwycięzca naszego konkursu. Teraz losujemy trzeciego. X-Wilu. X-Wilu, więc gratulujemy trzeciej osobie. Więc następne jeszcze dwie i będzie już po. Adam P. Adam P. Pozdrawiamy, jak i gratulujemy. I ostatnia osoba, Kamil Ożóg. Więc Kamil Ożóg jest osobą, która zamyka pierwszą piątkę. Gratuluję wszystkim, y, którzy brali udział w konkursie razem z firmą Royal Motorsport. Tak, o to mówię, te koszuleczki, jak i kominy od nas, Royal y, ta, y, na, na tablicę rejestracyjną, rameczki, różne wszelakiego rodzaju naklejki. Wszystko wędruje do Was, tak, więc gratuluję jeszcze raz i zapraszam do subskrypcji kanału, jak i pozostawienia łapki w górze, no i komentarza. Więc śledźcie nas dalej, bo to mega motywuje i walczymy dalej nad jedyneczką, a będzie za niedługo jeszcze coś fajniejszego na naszym kanale, więc do zobaczenia.